Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy w 1917 roku wszyscy przeżywali czas I wojny światowej, w pewnej małej wsi w Portugalii działy się niezwykłe rzeczy, które skutkują do dziś. Trójce małych dzieci ukazała się Matka Boża. Łucja miała wtedy 10 lat, Hiacynta 7 i braciszek Hiacynty Franciszek miał lat 9. Tym trzem małym pastuszkom Matka Boża powiedziała swoje orędzie o modlitwie, wzywała do nawrócenia, wzywała, aby ofiarować swoje serce jej niepokalanemu sercu i aby trwać w wierności, w wierze przy osobie Ojca Świętego. To jest istota orędzia fatimskiego. Modlitwa, pokuta, ofiarowanie się niepokalanemu sercu Maryi i trwać w Kościele przy papieżu, w łączności z papieżem. Kiedy Łucja zapytała Matkę Najświętszą, kim ty jesteś, Pani? Maryja odpowiedziała, ja jestem Matką Bożą Różańcową. Odmawiajcie różaniec, bo ta modlitwa ma wielką moc. Ta modlitwa sprawia, że serce Boga się raduje, że u jej Syna można wiele łask wyprosić. Trwamy w tej modlitwie, w tym miesiącu październiku, przesuwając kolejne paciorki różańca, zanosząc intencje.
I zobaczcie, kochani, jak wielką moc ma ta modlitwa. O tym świadczą wszelkie wota w sanktuariach maryjnych, na ścianach różańce, kule, bo ludzie odchodzili już o własnych siłach, nie były potrzebne. Wołanie do Matki, wstawianie się Maryi za nami ma wielką moc. Pokuta. To właśnie tam, w Fatimie, Maryja nauczyła dzieci, a przez niej nas, tej modlitwy: O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba. Powie Maryja w orędziu fatimskim: nie zasmucajcie serca mojego syna, bo i tak już dostatecznie jest zasmucone. Czym? Grzechami. Moim i Twoim grzechem. Moim i Twoim brakiem miłości. Bo grzech jest brakiem miłości. Gdybyśmy tak naprawdę kochali Boga, gdybyśmy tak naprawdę kochali drugiego człowieka, gdybyśmy tak naprawdę kochali siebie samych, nigdy byśmy nie zgrzeszyli. Ofiarowanie się sercu Maryi. Jak to śpiewamy w jednej z pieśni, ona rozumie każdego z nas. Ona kocha każdego z nas. To jest serce matki, które bije z miłości do swoich dzieci. To jest pragnienie matki, aby dziecko przytuliło się do jej serca. I dlatego tak bardzo prosi o to nabożeństwo pierwszych 5 sobót miesiąca. Tak bardzo prosi, daje konkretne wytyczne. Przede wszystkim Eucharystia, która jest modlitwą modlitw. Rozmyślanie przed Najświętszym Sakramentem. Różaniec.
To jest modlitwa wynagradzająca za wszystkie obelgi, za wszystkie złe myśli, które zostają przez ludzi wypowiedziane. Co do jej przymiotów, jej Bożego macierzyństwa, niepokalanego poczęcia, jej dziewictwa. Trwanie w wierze i trwanie przy papieżu. Wiara jest darem, który został nam dany. Wiara jest odkrywana we wspólnocie, w jedności, w jedności z Ojcem Świętym, w wierności Jego nauczaniu. Orędzie fatimskie jest bardzo aktualne. Przygotowujemy się do 100. rocznicy objawień. Można zadać sobie pytanie, dlaczego Maryja wybrała sobie trójkę małych dzieci, pastuszków, a nie jakieś ścisłe głowy, mądre głowy, które by tę prawdę wiary przyjęli. Myślę, że dlatego, że dzieci są ufne, dzieci są niewinne, dzieci są szczere, dzieci mówią prawdę. I to jest świadectwo właśnie prawdziwego tego orędzia. Dzieci fatimskie poniosły wielką cenę. Zostały w sierpniu przetrzymane, uwięzione, aby nie głosiły orędzia Matki Bożej, aby nie mówili o jej synu. Z tym orędziem związany jest także cud. Cud 13 października 1917 roku, kiedy już wtedy tysiące ludzi będących na miejscu objawień zobaczyły cud wirującego słońca. Powie Matka Boża, powie ta niewiasta obleczona w słońce, Że jeżeli będziemy się ofiarować jej sercu, a przez to serce będziemy zanosić modlitwę do Jezusa, na ziemi zapanuje światłość. Na ziemi zapanuje zwycięstwo jej Syna. Na ziemi zapanuje pokój. A my jesteśmy spragnieni pokoju. Orędzie Matki Bożej Fatimskiej jest orędziem pokoju, orędziem zjednoczenia świata w walce przeciw szatanowi. Orędziem Fatimy jest orędziem miłości, zwycięstwa Maryi i Jezusa. A tak konkretnie i tak praktycznie, bo chrześcijaństwo jest praktyczne. Co chce ode mnie, od Ciebie Maryja? No tej ufności. Abyśmy zrozumieli, że mamy matkę, która kocha. Opowiada mi jeden ksiądz, głosił rekolekcję w jakimś zakładzie poprawczym dla dziewcząt. I mówił o Maryi. Mówił, że jest wspaniałą z matek, kochającą, zawsze słuchającą. Powiedział zdanie, że jest podobna do twojej matki, która cię urodziła. I wtedy jedna z dziewcząt wstała i powiedziała: to ja nie chcę takiej Maryi, bo moja matka jest zła. Ja nie chcę takiej Maryi. I wybiegła z kaplicy. Ten ksiądz u władz tego ośrodka załatwił, że na jeden dzień zabierze tą dziewczynę na Jasną Górę przed obraz Matki Bożej. I kiedy uklęknęli przed obrazem, on jej powiedział: to jest twoja mama, z nią pogadaj. A jak to było z małym Karolem Wojtyłą, kiedy jego mama tak wcześnie umarła i tata, żołnierz, zabrał Karola do Kalwarii Zebrzydowskiej, też wskazując na Maryję, powiedział: to jest twoja matka.
I on tak bardzo zawierzył, tak bardzo te słowa wziął sobie do serca. Totus tuus, cały twój. I potem 13 maja 1981 roku, kiedy zamachowiec Ali Akcza strzela do papieża, on mówi: to ona, to Maryja zmieniła tor lotu kuli. To były milimetry, które mogły spowodować śmierć papieża. I potem rok później, 13 maja 1982 roku, w Portugalii zawierza Fatimie, zawierza cały świat. I tę kulę, którą z niego wyjęli, wkłada do korony Matki Bożej Fatimskiej. To, co było bólem, cierpieniem, oddaje Maryi. Tą kulę wkłada w koronę. Złóż swoje troski niepokalanemu sercu Maryi, Pani Fatimskiej. Ona jest matką pokoju. Prośmy o pokój na świecie. Z orędziem fatimskim wiąże się sprawa zawierzenia świata sercu Jezusowemu, zawierzenia świata, a w sposób szczególny Rosji. To jest przepowiednia, jedna z przepowiedni fatimskich. Może teraz jesteśmy świadkami tej apokaliptycznej wizji walki między dobrem i złem. Ale bądźmy pewni, że słowa Matki Bożej się spełnią, że zapanuje, zakróluje pokój i Rosja zostanie zawierzona Maryi. I ode mnie, od ciebie to zależy. Nie mów, że ty nic nie możesz zrobić. Chwyć do ręki różaniec, o który prosi Matka Boża. Módlmy się, pokutujmy, oddajmy się sercu niepokalanej Maryi, trwajmy w wierze, trwajmy w nauczaniu papieskim, bo tę drogę wskazuje Maryja.